Zostaliśmy pobłogosławieni tym słowem, bo naprawdę to słowo jest błogosławione. To jest słowo, które niesie nam wielkie orędzie szczęścia, radości. To nie jest y, przypadek, że kiedy papież Franciszek otwierał nadzwyczajny jubileusz miłosierdzia ósmego grudnia, słuchaliśmy anioła, który w Ewangelii pozdrawiał Maryję słowami: raduj się, Haire, raduj się, Pan jest z Tobą. Dzisiaj my wszyscy jesteśmy pozdrowieni tym słowem przez świętego Pawła w liście do Filipian, gdzie Paweł mówi: radujcie się, hairete, to samo słowo, radujcie się, Pan jest blisko. Ten sam powód. Raduj się, Pan jest z tobą, radujcie się, Pan jest blisko. Maryja, kiedy usłyszała to pozdrowienie anioła, przeżyła prawdziwy wstrząs duchowy. Została wstrząśnięta tymi słowami. My też zostaniemy wstrząśnięci tym orędziem, że Pan jest tutaj, że Pan jest ze mną, że Pan jest obok, że Pan jest w drzwiach, że Pan jest drzwiami, przez które przeszliśmy, że Pan jest drzwiami, przez które Bóg przychodzi do mnie, że Pan jest blisko. To wszystko zmienia. Ta nowina wszystko zmienia. Nie to, że Bóg jest, że istnieje, tylko że jest tutaj, że jest blisko, że jest obecny. Ta nowina wszystko zmienia. To, że Bóg ma na imię Jestem, który jestem blisko. Jestem, który jestem obecny. Jestem, który jestem tutaj. Tak to imię brzmi To imię, które Bóg objawił Mojżeszowi pod Synajem. Imię, którego nie wypowiadamy, imię, które z trudem zapisujemy. Święte, po trzykroć święte imię Boga, które zwykliśmy tłumaczyć jestem, który jestem. Tak naprawdę ono znaczy jestem, który jestem obecny, jestem tu. To nie jest to samo. To nie znaczy to samo. Skoro jest tutaj, wszystko już będzie dobrze. Skoro jest tutaj, skoro jest blisko, nie jestem już sam. Nie jestem sam ze swoim problemem. Nie jestem sam ze swoim cierpieniem. Nie jestem sam ze złem, które mnie otacza. Nie jestem sam ze złem, które ja sam czynię. Nie jestem sam z konsekwencjami własnych grzechów, których nie potrafię cofnąć. Nie jestem sam. Teraz On będzie działał. Skoro jest tu, nie przyszedł tylko, żeby mnie podglądać. Nie przyszedł po to, żeby mnie osądzać. Nie przyszedł po to, żeby mnie potępiać. Nie przyszedł po to, żeby się tylko patrzeć. Nie przyszedł po to, żeby być biernym. Przyszedł, żeby działać. Przyszedł, żeby wyzwolić. Przyszedł, żeby wyprowadzić. Skoro jest tu, wszystko będzie dobrze. To imię Bóg objawił Mojżeszowi nie na potrzeby wykładu z dogmatyki, tylko wtedy, kiedy Izrael był w niewoli egipskiej, kiedy ich dzieci były topione w Nilu, kiedy ich rodziny były rozbijane katorżniczą pracą ojców, kiedy byli sponiewierani pracą, zniewoleni, upodleni własną pracą. Straszne, straszne, kiedy zostali skazani na zagładę, kiedy mieli poczucie, mieli może pokusę myśleć, skoro tak jest, to Boga nie ma. Skoro takie rzeczy się dzieją, to Boga nie ma. I wtedy usłyszeli, ja jestem, który jestem obecny. Ja jestem tu. Człowiek ma wtedy, ma wtedy możliwość powiedzieć Bogu, no to pokaż, że jesteś. Nie wiem, czy czytaliście kiedy zapiski więzienne prymasa Stefana Wyszyńskiego. To jest niezwykła lektura.
I któregoś dnia w Komańczy on czyni taki zapis. Może to i dużo wiedzieć, że Bóg jest ipsum purum esse, że jest samym czystym istnieniem. Może to i dużo, ale dla człowieka to strasznie mało. I, i znów nie pisał tego w sytuacji, kiedy się mówi spokojny wykład akademicki o Bogu, tylko pisał to w sytuacji, gdy znalazł się w więzieniu i w niepokoju o cały Kościół, na którego czele Pan go postawił, kiedy koło siebie nie miał nikogo. Wiedział, że mu nie wystarczy ta prawda, że Bóg istnieje i że Boga wyróżnia to z, całego reszty, z całej reszty świata, że istnieje sam ze siebie, a my wszyscy w istnieniu zależymy od Niego i żeby nas nie było, gdyby nie chciał. Nie, to nie wystarczy człowiekowi. Musisz jeszcze wiedzieć, że On nie tylko istnieje, tylko jest przy tobie, bo to jest to, co wszystko zmienia. Nic już nie będzie takie samo. Teraz wszystko będzie dobrze. To jest wielkie doświadczenie nadziei, nie? Któremu Bóg jest blisko, to jest Jego imię. I w tym imieniu jest ukryte słowo miłosierdzie. Bo jeśli Bóg jest blisko, jeśli jest w moim świecie, to miłosierdzie jest Jego najważniejszym z przymiotów. Jest pierwszym z Jego przymiotów. Bo jest jako ten, który kocha, jest jako ten, który naprawia to wszystko, co ja także przez ostatni czas zdążyłem zepsuć, zniszczyć, zniekształcić. On jest jako ten, który daje nowy początek. Jest tym, który dokonuje nowego stworzenia. My to przeżywamy w każdym tygodniu w niedzielę. I to była zawsze podstawowa miara przeżywania czasu w Izraelu, potem w chrześcijaństwie, że jest niedziela. Jest jeden dni spośród siedmiu, kiedy człowiek się wstrzymuje od działania po to, żeby odkryć, jak Bóg jest mocny. Przestaje działać, nie działam. To jest ukryte w tym naszym słowie niedziela. Nie działam, nie po co innego, tylko żeby stworzyć Bogu przestrzeń do działania. A kiedy On zaczyna działać, wszystko staje się od nowa. Jest nowy początek. I w ten rytm przemiany czasu i przemiany ludzkiej historii przez Boga, przemiany każdego tygodnia, wpisuje się też jubileusz, rok jubileuszowy, który Żydzi przeżywali, a Kościół za nimi czyni to samo każdego pięćdziesiątego roku. Policzysz sobie siedem tygodni lat.
To jest czterdzieści dziewięć lat i pięćdziesiąty rok będzie rokiem wielkiego święta, wielkiego jubileuszu, kiedy wszystko zaczyna się od nowa. Kiedy Bóg pokazuje, że ma moc wszystko na nowo stworzyć. Jest obecny, to jest źródło radości. Cieszcie się, mówi Paweł, radujcie się, Pan jest blisko. To jest radość, którą widzimy też w Janie Chrzcicielu nad Jordanem. Radość Jana. Dzisiaj nie słyszeliśmy tych słów, ale zapisał je święty Jan w swojej Ewangelii. Kiedy Chrzciciel mówi, moja radość doszła do szczytu. Radość z tego, z tej świadomości, że Chrystus jest blisko. Radość Jana, który jest otoczony ludźmi, których przywołał do siebie, żeby im uświadomić własny grzech. I oni teraz, oni wyznają swoje grzechy. Oni już są świadomi swoich grzechów. A Jan jest świadomy swojej bezradności. Jest świadomy swojej bezradności. Doprowadził ich do tego momentu, że mogą wyznać grzechy, ale ma tylko wodę. I nic nie jest w stanie zrobić. Ma tylko wodę. I przez tę bezradność przebija się świadomość obecności, że teraz między tymi ludźmi, którzy stoją wokół Niego i mówią o swoich grzechach, między nimi stoi ten, który jest silniejszy i który może im te grzechy zabrać. Stąd też w ogóle bierze się ta odwaga Jana, żeby mówić do nich, mówić bardzo ostro. Plemię żmijowe. Jan mówił o grzechu niesłychanie dosadnie, ale mówił tylko dlatego w ten sposób, że widział między tymi ludźmi, widział baranka Bożego, który gładzi grzech, tego, który jest silniejszy, któremu on nie jest w stanie rozwiązać sandała. Jest mocny, jest mocniejszy, nie ma wody do dyspozycji, on ma do dyspozycji Ducha Świętego i on ma do dyspozycji ogień. To jest to, co ma moc przeniknąć człowieka do samego środka. Woda jest w stanie tylko człowiekowi obmyć skórę. Ale duch i ogień potrafią człowieka oczyścić wewnątrz, potrafią człowiekowi zabrać jego grzech. Jan jest szczęśliwy. To jest radość, której świat dzisiejszy nie pojmuje.
Być może też Kościół tej radości nie pojmuje. Być może wcale nie jesteśmy tak bardzo zdumieni tym, tym cudem, który się wydarza w każdym konfesjonale, na każde nasze zawołanie, kiedy Chrystus nas rozgrzesza, kiedy nas wypala w środku Duchem Świętym i ogniem. Może już przestaliśmy być zachwyceni tym, że Bóg takiej mocy udziela ludzi. Może zniknęła z nas już taka bezradność i poczucie, kto może odpuścić grzechy? Jest ktoś, kto może. Więc, więc Jan jest pełen radości. I zobaczcie, bo to jest ten czas, do którego my jesteśmy zaproszeni. Zobaczcie, kto jest przy Janie nad tym Jordanem. Kto zadaje mu dzisiaj pytania w tej Ewangelii? Celnicy i grzesznicy, żołnierze. Celnicy i żołnierze. W jakiejś mierze to są ludzie, którzy nie tylko grzeszą. To są ludzie, którzy żyją w całych strukturach zła. Celnik jest synonimem złodzieja. Żołnierz dla Żyda w czasach Jana Chrzciciela, w czasach Jezusa, żołnierz to jest najeźdźca. To jest ten, który zniewala. Żołnierz to jest okupant. Żołnierz to jest potencjalny morderca. Celnik to jest złodziej. To są ludzie skazani na grzech. To są ludzie uwikłani w zło. Tak strasznie, że nikt nie wierzy, że mogą z tego wyjść, że dla nich jest w ogóle jakaś droga i że z nimi jest sens rozmawiać. O czym rozmawiać z człowiekiem, który żyje, żeby kraść i kradnie, żeby żyć? O czym z nim gadać? O jakim nawróceniu? O czym rozmawiać z żołnierzem, który się wysługuje cesarzowi, który jest poganinem, bałwochwalcą, mordercą? O czym z nim rozmawiać? Jan rozmawia. Jan rozmawia. A najbardziej zdumiewające jest to, że właśnie tych ludzi nie zważa nowina, którą głosi. Kto ma dwie suknie, niech jedną da temu, który, który nie ma. Kto ma żywność, niech tak samo czyni. Mówił tak ktoś do was w kościele? Dajcie połowę swoich ubrań. Połowę. Dajcie połowę swojego jedzenia, które macie w lodówkach. Dajcie połowę swojej pensji. Ktoś kiedyś tak do was mówił? Ktoś się odważył?
A ci tego słuchają i nie uciekają. Właśnie oni, właśnie celnicy, właśnie żołnierze, nie? Bo oni doświadczają kogoś, kto przy całej świadomości, jak są uwikłani w zło, jak są grzeszni, jak są popaprani, przy całej świadomości tego, kim są, szanuje ich, odkrywa w nich godność, widzi możliwe dobro do spełnienia. Oni doświadczają już ze strony Jana takiego miłosierdzia, jakie jest możliwe, i oni będą słuchać Jezusa. Oni będą słuchać Jezusa. Właśnie oni, celnicy, nierządnice, żołnierze, oni wszyscy pójdą za Jezusem i go będą słuchać. I będą doświadczać tego, jak ich wyrywa ze zła i nie będzie dla nich żadnym zdumieniem i żadnym zaskoczeniem i żadnym zbytnim wezwaniem to, że mogą dać pół majątku. Obróćcie sobie w Ewangelii Łukasza kilka kartek, dojdziecie do osiemnastego rozdziału, jak Jezus spotyka Zacheusza, zwierzchnika celników. Złodzieja nad złodziejami, arcyzłodzieja. I nic mu nie mówi, tylko idzie do niego do domu. A ten wstając to mówi, połowę mego majątku rozdaję ubogim. Bo miłosierdzie czynią ludzie, którzy go doznali. I jeśli go doznali, nie mają wątpliwości, że miłosierdzie jest sensowne. Bo być miłosiernym to znaczy kochać drugiego miłością, której doznałem od Boga. I wtedy radość otrzymania wybaczenia, radość z tego, że Bóg jest blisko, staje się też radością dawania. Przeszliśmy przez bramę miłosierdzia. Da Bóg, będziemy przez nią przechodzić każdego dnia. To jest możliwe. Przejście przez bramę oznacza te dwie rzeczy. Rzucić się w objęcia Boga, który jest blisko, i skoro jest blisko, jest miłosierdzie. Rzucić się w objęcia Ojca, który tam czeka. I wtedy też zdecydować się na radość dawania, nawet gdyby to miało być połowę majątku, połowę żywności, połowę ubrania. Wielka radość. Obyśmy byli pobłogosławieni tą radością całego tego roku i każdego dnia po nim. Amen.